Kiedy zaczyna się człowiek?
Kiedy zaczyna się człowiek?
Kiedy zaczyna się człowiek?
Kiedy zaczyna się człowiek?
Człowiek rzecz jasna zaczął się jak całe życie na Ziemi.
Co najmniej trzy i pół miliarda lat temu. Nasza złożona symbiotyczna istota jest znacznie starsza niż późniejsze dodatki, których sumę nazywamy człowiekiem.
Głębokie ludzkie przekonanie o odrębności od reszty ożywionego świata, nasz kompleks gatunkowej wyższości, jest złudzeniem i pychą.
Naszą prawdziwą naturą jest wielopostaciowość.
Wielopostaciowość,
Ani ciało ludzkie, ani żadne inne ciało nie jest wyodrębnioną z otoczenia jednolitą całością.
ale środowiskiem tworzonym przez wiele form życia, pozostających w różnym stopniu zależności symbiotycznej.
Jesteśmy zawsze fuzją,
Jesteśmy zawsze fuzją.
czyli tym, co tradycyjnie uważane było za ontologicznie nieczyste. Ciała istnieją zawsze we wzajemnym splocie i współzakorzenieniu oraz funkcjonują w transgatunkowych sieciach zależności.
Symbiotyczność zawsze była charakterystyczną cechą ludzkiego życia, które wyewoluowało z nieludzkiego. To właśnie prowadzi do słynnego już pytania o to, czy my w ogóle kiedykolwiek byliśmy ludźmi. Czy my w ogóle kiedykolwiek byliśmy ludźmi?
Borykamy się właśnie z narastającym kryzysem wyjątkowości człowieka, co niektórzy przyjmują jako groźbę katastrofy, inni zaś jako obietnicę wyzwolenia z dojmującej ciasnoty antropocentryzmu.
Tradycyjny humanizm się skończył. Wyeksploatował, wykorzystując tych, którzy w jego koncepcjach się nie mieścili, bo z jakichś powodów byli nie dość ludzcy, nie dość cywilizowani, nie dość postępowi, nie dość produktywni, nie dość w normie. W ramach europejskiego humanizmu byli więc naprawiani, ulepszani, korygowani, represjonowani, a przede wszystkim wykorzystywani, wykluczani, eksterminowani. Humanizm wywyższał pewien typ człowieka. Rozumnego, duchowego, sprawczego, bezcielesnego, a mimo to białego. Przede wszystkim jednak ustawiał na z góry przegranych pozycjach wszystko to, co nieludzkie.
Ponownie ogłaszany kres człowieka nie tylko nie wydaje się powodem do niepokoju, ale wręcz niesie w sobie pewną nadzieję. Ponownie ogłaszany kres człowieka nie tylko nie wydaje się powodem do niepokoju, ale wręcz niesie w sobie pewną nadzieję. Jest to możliwe, jeśli będzie on rozumiany nie jako koniec człowieka, ale raczej jako koniec pewnej koncepcji człowieka, izolującej go od nieludzkich innych lub nawet antagonizującej go ze światem.
Ponownie ogłaszany kres człowieka nie tylko nie wydaje się powodem do niepokoju, ale wręcz niesie w sobie pewną nadzieję.
Ponownie ogłaszany kres człowieka nie tylko nie wydaje się powodem do niepokoju, ale wręcz niesie w sobie pewną nadzieję.
Jest to możliwe, jeśli będzie on rozumiany nie jako koniec człowieka, ale raczej jako koniec pewnej koncepcji człowieka, izolującej go od nieludzkich innych lub nawet antagonizującej go ze światem.
Jest to możliwe, jeśli będzie on rozumiany nie jako koniec człowieka, ale raczej jako koniec pewnej koncepcji człowieka, izolującej go od nieludzkich innych lub nawet antagonizującej go ze światem.
To nie postczłowiek jest tym, który nadchodzi, ale zdecentrowany człowiek, ulokowany w sieci witalnych współzależności z nieludzkimi formami życia.
To kres człowieka osamotnionego i w tym samym zubożonego, gdyż zredukowanego wyłącznie do siebie samego.
Choćbyśmy byli nie wiem jak bardzo zajęci samymi sobą, życie jest czymś nieporównywalnie głębszym. Życie to nieprawdopodobnie złożony system przepływu materii i energii, współzależności gatunków, poza nami i wewnątrz nas.
Łańcuch życia przez trzy miliardy lat nigdy nie został przerwany.
Silniczki komórkowe mitochondriów chcą nadal żyć, choćby i na skraju przetrwania, na wydechu, pędząc w tej rozpędzonej kuli życia, w tym nieuchronnym następstwie pokoleń, od pierwszych jednokomórkowców, od pierwotnej plechy, po wielgachne ssacze mózgi. W impecie reprodukcji, przekazywania danych, potem w opiece nad młodymi. Żyje się dalej, bo trzeba żyć.
Bo życie chce żyć.
Bo życie chce żyć.
Bo życie chce żyć. Życie ma tę zadziwiającą właściwość, że chce żyć.
Każdy z nas jest potomkiem wcześniejszych form życia, którym udało się przetrwać mimo zlodowaceń i ociepleń klimatu, uderzeń meteorytów i trzęsień ziemi. Ta sama dynamiczna materia przybiera różne formy, jednocześnie zachowując ciągłość życia.
Ci mieszkańcy Ziemi są naszymi sąsiadami, naszymi krewnymi, naszymi przodkami. Są też częścią nas samych. Bez nich nie byłoby nas tutaj.
Bez nich nie byłoby nas tutaj.
Nasza symbiotyczna przeszłość połączona jest z naszą teraźniejszością siecią, przez którą przepływa ożywiona woda.
Oczywiście rozpoznamy to w sobie. Mam na myśli piasek, liście, pazury. Odkryjemy naszą zniszczoną część kamienną i odbudujemy wzgardzoną duszę zwierzęcą.
Ludzkie ciało nie tylko wyewoluowało z nieludzkich ciał, ale też istnieje zawsze tylko w sieci powiązań z innymi ciałami, którymi się żywi i którym dostarcza pożywienia. Jesteśmy bowiem, czy chcemy tego, czy nie, splotem łańcuchów witalnych zależności.
Dopiero w kontakcie z nieludźmi, zarówno nieożywionymi, jak i ożywionymi, stajemy się tym, kim jesteśmy, czyli sobą. Zdumiewać więc może to, że tak długo, a właściwie za długo, człowiek zajmował pozycję nie w łączności, ale poza tym wszystkim.
Pytanie o nas samych, które nam teraz towarzyszy, ulega modyfikacji. I nie jest już właściwie pytaniem o to, kim jesteśmy, ale jak funkcjonujemy razem z innymi.
Jak funkcjonujemy razem z innymi?
Jak funkcjonujemy razem z innymi?
Stawanie się sobą, czyli tym, kim jesteśmy zarówno gatunkowo, jak i indywidualnie, jest możliwe wyłącznie poprzez stawanie się ze sobą. Zatem najważniejsze pytanie etyczne brzmi: jak sobie nawzajem ze sobą radzić? Jak najlepiej wspólnie żyć?
Jak najlepiej wspólnie żyć.
Jak najlepiej wspólnie żyć?
Wartości uważane za humanistyczne, takie jak na przykład równość, tolerancja czy sprawiedliwość, obecnie obejmują również nieludzi. Posthumanistyka rozszerza katalog bytów, na które powinna otworzyć się nasza wrażliwość.
To promowanie innego sposobu widzenia świata. Opiera się ona bowiem na myśleniu relacyjnym, które podkreśla wzajemne związki, współzależność, współbycie i współżycie naturokultury, człowieka i środowiska, bytów i istot ludzkich i nieludzkich. W opcji tej chodzi o zmianę świadomości oraz o społeczną transformację. Posthumanistyka prowadzi w kierunku buntu wobec zastanej rzeczywistości i dążenia do zmiany społecznej. Znajdujemy się u progu prawdziwej rewolucji, którą stymulują procesy zachodzące w świecie, związane zarówno ze zmianami klimatycznymi i degradacją środowiska, jak i kulturowo-politycznymi.
Nowy paradygmat, zwany holistycznym czy ekologicznym, charakteryzuje się wieloma zwrotami. Od racjonalności do intuicji,
Od samopotwierdzenia do integracji,
Od dominacji do partnerstwa.
od konkurencji ku kooperacji.
od pojęcia struktury i części ku pojęciu całości i procesu. Paradygmat ten wiąże się z pojawieniem się nowych form duchowości, które wspierają postrzeganie świata w kategoriach współzależności wszystkich zjawisk i osadzenia ich w kosmosie. Kreatywność tej myśli byłaby niewyobrażalna bez pewnego wizjonerskiego czy duchowego paliwa. Jest to zatem niewątpliwie myśl postsekularna. Istotną rolę odgrywa tu życiodajna duchowość, cześć dla świętości życia, czy też głęboki szacunek dla wszystkiego, co żywe. Podejście to jest przeciwieństwem zachodniego humanizmu i zachodniego zaufania do racjonalności i świeckości jako wstępnych warunków rozwoju dokonującego się dzięki nauce i technologii. Przyjmując perspektywę holistyczną, apelujemy o powtórne zaczarowanie świata albo uzdrowienie Ziemi i połączenie tego wszystkiego, co dotąd pozostawało tak bezwzględnie oddzielone. Posthumanistyka głosi konieczność podporządkowania się prawom ekologicznym i ujęcia ludzkości jako części większej całości żyjącego systemu. Odwołuje się ona do etyki szacunku i międzygatunkowej solidarności, która ma istotne znaczenie dla przemyślenia idei sprawiedliwości społecznej i uczynienia jej otwartą na byty nieludzkie. Humanistyka ta jest włączająca i często odwołuje się do etyki szacunku, wzajemności i solidarności wobec wszelkich form życia. Charakterystyczny jest dla niej zwrot zainteresowań od indywidualnego podmiotu ku wspólnocie. Od indywidualnego podmiotu ku wspólnocie.
Stoimy obecnie przed dwoma zasadniczymi wyzwaniami, które polegają na powtórnym ulokowaniu ludzi w ramach systemu ekologicznego oraz powtórnym ulokowaniu nieludzi w systemie etyki. W podołaniu tym wyzwaniom mogą pomóc wiedze tubylcze, które zazwyczaj tak właśnie postrzegają relacje człowieka z naturą i stosunek do nieludzi, zwierząt, roślin, rzeczy, podkreślając ich silne i bliskie związki oraz współzależność. Nauki autochtoniczne uznają, że ich celem nie jest uczynienie natury poddaną człowiekowi, ale podchodzenie do niej z szacunkiem i poczuciem odpowiedzialności za wspólny los.
Posthumanistyka jest projektem etycznym, zbiorem różnych teorii opartych na wrażliwości i relacyjności. Jej celem jest zmiana rzeczywistości społecznej. Wrażliwość musi być zatem zakorzeniona w codziennych praktykach społecznych. Dbanie o wrażliwość ma prowadzić do działania, które przyczynia się do poprawy sytuacji istot ludzkich i nieludzkich, a także środowiska naturalnego, w którym żyjemy.
Etyka solidarności bazuje na wrażliwości oraz idei wspólnoty. Etyka solidarności bazuje na wrażliwości oraz idei wspólnoty. Jednocześnie jednak oznacza ona przekraczanie granic wspólnoty, do której się przynależy z urodzenia, na przykład narodu. Otwiera nas ona nie tylko na tych, którzy są do nas podobni, ale też na tych, którzy się od nas, od nas różnią. Solidarność nie jest możliwa bez wrażliwości i empatii jako jej elementu. Ponieważ jednak to pierwotna wspólnota daje nam łatwe poczucie tożsamości, pierwsze otwarcie się na inność łączymy z poczuciem zagrożenia. Solidarność jest więc deklaracją otwarcia się na inność i jej konsekwencje. Intuicyjnie czujemy, że wymaga zaangażowania, a więc świadomego wyboru. Inaczej pozostaje pustym gestem. Empatia naraża nas na zranienie. Wymaga odpowiedzialności.
Wrażliwość utożsamiana jest ze słabością, a otwarcie się z groźbą zranienia i naiwnością. Tym bardziej wrażliwość należy postrzegać jako radykalny gest odwagi, będący świadomym wyborem solidaryzowania się z innymi, ich cierpieniami i szczęściem. Dojrzałość istoty ludzkiej mierzy się stopniem przystosowania i empatii. Im bardziej człowiek jest empatyczny wobec innych, zarówno ludzkich, jak i nieludzkich, tym jest dojrzalszy. W tej opcji być człowiekiem godnie reprezentującym ludzki gatunek znaczy być homo empathicus.
Dziękujemy, że przyszliście.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę, dziękuję. Proszę. Proszę bardzo, dziękuję. Dziękuję, że pani tutaj były. Proszę. Dzięki. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy za przyjście.
Dziękujemy pani Justynie Artym. Dziękujemy Radkowi.
Dziękujemy Oli.
Dziękujemy drugiej Oli.
Dziękujemy Patrycji.